Orzechy babci Magdzi są jedyną namacalną rzeczą, która przypomina mi babcię. Trzy lata temu pojechałam z moją siostrą, żeby pokazać jej dom, gdzie mieszkała babcia. W rogu ogrodu zobaczyłam ogromne drzewo, z którego orzechy dostawałam od babci. Dzisiaj, po pięćdziesięciu latach, wydawało mi się tak samo wielkie, jak wtedy, gdy byłam dzieckiem. Zerwane orzechy w zielonych łupinkach <clears throat> babcia przechowywała w kupce zboża. Łatwo wtedy odchodziły zielone łupinki, ale bez tego po pewnym czasie odpadłyby same, więc tak naprawdę nie wiem, czemu to służyło. Szkoda, że już nie mogę ją o to zapytać. Dostawałam je potem do jedzenia, były też używane do kuti na Wigilię Bożego Narodzenia, bo przecież orzechy to najważniejszy składnik kuti. Nie lubiłam wtedy kuti. Dlatego może po latach, kiedy już sama robię kutię, jednak ją jem, przypomina mi się babcia i jej orzechy. Babcia była twardą kobietą, jak te orzechy. Miała niełatwe życie. Dlatego trzymam te orzechy z babcinego drzewa w miseczce i nie mogłabym ich zjeść. Ale gdyby się otworzyły same ze starości, to, to tak, żeby ich nie wyrzucać do śmieci.